Tutaj prezentuję niebieskiego gołąbka z takimi charakterystycznymi strzałkami przy oczach o numerze obrączki dziesięć siedemset osiemdziesiąt jeden. Jest to gołąbek wywodzący się po gołębiach lotowych. Ojcem jest roczniak z kompletem konkursów cztery na cztery. Generalnie wszystkie konkursy w szpicy w pięćdziesiątce na oddział, między innymi piąty, czterdziesty pierwszy, czterdziesty drugi, czterdziesty piąty. Ojciec wywodzi się z gołębi Marcina Kobieli oraz Zbyszka Kociuby. Jest tam również moja Fiona i Fenomen, czyli czołowy lotnik z hodowli Team Chruściel. Natomiast matka to są gołębie Tadeusza Pałki, Marcina Kobieli oraz dół, dół matki to są gołębie z Marka Trzaski Werkamena.